Szczęść Boże, coś wam powiem. Chodź za mną na śmierć. Gdyby ktoś z nas usłyszał takie zaproszenie, obróciłby się na pięcie i odszedł. O słowach, jakie by padły pod adresem zapraszającego, nie będę wspominał, bo nie przystoi. Dlatego Jezus zadał zupełnie inne pytanie Szymonowi. Czy miłujesz mnie? Mężczyzna ma to do siebie, że o uczuciach mówi niechętnie. Ale zobaczmy, że Piotr odpowiedział bardzo szybko. Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Zwróćmy jednak uwagę, że uczeń trochę zachowawczo mówi o swojej miłości. Używa zwrotu ty wiesz. No tak, Jezus wie. A czy wie o tym Piotr? Czy ty wiesz, że kochasz Jezusa? Bo to, że ktoś może się domyślać, jakie mam uczucia, to jedno. Natomiast czy moje uczucia są takie, jak ktoś może o nich myśleć, to już zupełnie inna sprawa. Ponieważ można stwarzać pozory miłości. Ta miłość może być powierzchowna. Widać wszystko, ale niczego nie da się odczuć. Ty wiesz, a daj spokój, jest dobrze. Miłość wymaga odwagi, tak jak pójście na śmierć. Do życia jesteśmy przywiązani, bo przeżywanie każdego dnia niesie za sobą jakąś nowość. I to może być radość albo trud. Panie, Ty wszystko wiesz, więc powiedz mi, co ja mam robić. Jezus tej prośbie nie opiera się. Mówi jasno, że idąc za Nim, należy skończyć samowolką. Jeśli chcemy osiągnąć sukces, winniśmy się poddać Jego prowadzeniu. Tylko tak możemy osiągnąć to, co On nam przygotował. Piotr zasmucił się, że Pan jest stanowczy, że te słowa nie są wypowiedziane od tak. To jest konkretna droga i misja. Paś owce moje. To znaczy weź odpowiedzialność za swoich braci. Weź, stań na czele i bądź tym, który prowadzi i chroni. Bądź tym, który umacnia i pielęgnuje tych słabszych. Czego nie rozumiesz? No pewnie tych niezrozumiałych kwestii w naszym życiu jest sporo. Bo chcielibyśmy jednak zostawić coś dla siebie. Stać się takim urzędem, który działa od do. Natomiast pozostały czas wykorzystać dla własnych celów. I kiedy bazujemy na miłości, no to się okazuje, że nie da się kochać w wyznaczonym czasie. Nie da się kochać na pół etatu. Kocha się na zabój. Nawet w przysiędze małżeńskiej są słowa, dopóki śmierć nas nie rozłączy. Więc chrześcijaństwo jest pójściem za Jezusem do końca. Jest ofiarą całkowitą. Brzmi to bardzo radykalnie, co może nas przerażać. W rzeczywistości wygląda to zupełnie inaczej. Jeśli coś robimy z miłością, nie patrzymy na zmęczenie, nie patrzymy na upływający czas, straty. Po prostu działamy z radością. My się jeszcze jednego obawiamy. My się boimy tego, że Bóg wie więcej niż my sami o sobie samym, a my tej wiedzy nie posiadamy.
I nie wiemy, co On w nas widzi. No bo często sami umniejszamy swoje możliwości. Może ze wstydu, a może z obawy przed porażką. Natomiast Bóg nie patrzy na naszą nędzę. Mamy wielkie pragnienia i mamy świadomość, że jesteśmy słabi. Więc co możemy dać Bogu? Nic. Wielkie nic. Bo Ojciec niczego od nas nie chce, żebyśmy Mu coś przynosili i ofiarowali. On chce nas z pustymi rękoma i otwartym sercem. Tylko tyle i aż tyle. Chce nas, by mógł w nasze usta włożyć swoje słowa, w nasze ręce dobre uczynki, w nasze serce gorącą miłość, a nogi uzdolnić do tego, by wszystkie te dary zanieść na koniec świata. Czy teraz już wiesz, że kochasz Jezusa? Czy dalej kochasz tylko siebie? Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.